Zostajemy w torze. I wystartowała seria 11, a przed nami za chwilę ostatnia, 12 seria, teoretycznie najsilniejsza w wyścigu 100 klasycznym mężczyzn, w której wystartują Rafał Mironiuk, tor numer 1, na torze numer 2 Łukasz Rybak, na torze trzecim Michał Wieczorek, na czwórce Michał Dudek, na torze numer 5 Adrian Ozga, na szóstce Piotr Sroka, na torze siódmym Jan Zuchowicz i na torze numer 8 Adam Różański. To skład ostatniej teoretycznie najsilniejszej serii wyścigów 100 metrów stylem klasycznym mężczyzn. Po tym wyścigu rozpoczną się biegi 800 metrów stylem dowolnym kobiet, w czasie których zostaną przeprowadzone dekoracje za finały 100 metrów stylem dowolnym, 200 metrów stylem zmiennym chłopców oraz pierwsze trzy miejsca za skok grzbietowy i skok klasycznym również chłopców. Ale najpierw finały. A w serii 11 zwycięży płyną się na